Siema, witam was ponownie na kanale Po Prostu Geek, z tej strony Kuba, a dziś zaczynamy nową serię, a mianowicie oldschoolove klocki. Tak jest. Zaczynajmy. Dobra, dziś zacznę od zestawu takiego. Taki właśnie. Czyli zestaw o numerze sześćdziesiąt trzydzieści osiem. Mamy tutaj wóz przewożący jakiś cenny ładunek, konia i dwie wspaniałe minifigurki, dwóch wspaniałych rycerzy. E, nie ma co, myślę, zwlekać z tym. E, pokażę wam, jak wygląda pudełeczko. Tutaj wam pokażę z bliska. I tak oto wygląda pudełko z przodu. Możecie zobaczyć, jak pięknie wygląda ten zestaw. Naprawdę pudełko zachowało się w bardzo dobrym stanie. Myślę, że za chwilę przeka-, pokażę wam zestaw i będziecie też zachwyceni. E, co do tyłu pudełka, to co mi najbardziej się podobało w latach dziewięćdziesiątych. Tak jest, moi kochani, to co najbardziej mi się podobało w latach dziewięćdziesiątych, że z jednego zestawu mogliśmy zbudować trzy różne zestawy. Nie tak jak teraz pokazują nam z tyłu, e, jakie mamy funkcje bawialne, typu rusza nam się, dajmy na to naczepa, albo, e, koń porusza głową. Nie, tu mogliśmy zbudować trzy inne zestawy. Każdy był inny i to było piękne, tak? Tak, moi kochani, mogliśmy zbudować jakąś zagrodę, mogliśmy zbudować mały wóz, mogliśmy zbudować, e, coś tam jeszcze sobie. Naprawdę, naprawdę jest to świetne. I tak oto się prezentuje ten zestawik, pudełeczko od tego zestawu, ale myślę, że nie ma co zwlekać. Myślę, że zajmiemy się teraz samym zestawem, więc zaczynajmy. Tak, i mamy oto zestaw, moi kochani, który znajdował się w tym pudełku i muszę przyznać, że ten zestaw jest mega kompletny. Naprawdę jest mega kompletny, a poza tym wygląda no świetnie. Patrzcie, co tu się dzieje. Widzicie to? Widzicie to? Widzicie to wszystko, co tu się dzieje, moi kochani? Tak jak powiedziałem, mamy konika, mamy dwóch, e, rycerzy, mamy wóz, mamy papugę, mamy mnóstwo sprzętu. Naprawdę mamy mnóstwo sprzętu i muszę powiedzieć, że ten zestaw jest naprawdę kompletny, w stu procentach jest kompletny. Każda część jest, każdy miecz, każda tarcza, złoto i nie tylko. Dobrze, czego byśmy tu zaczęli? Od tego, że ten wóz jest naszpikowany właśnie dodatkami. Tak jak mówiłem, mamy tutaj siodło, mamy tutaj, e, kołczan, z drugiej strony mamy miecz, tutaj mamy jeszcze kuszę, znaczy nie, sorry, e, łuk, a kuszę mamy tutaj. Proszę bardzo, tyle tego tutaj się znalazło. Poza tym mamy jeszcze jednego tutaj ludzika z tarczą. Do niego zaraz wrócimy. Moi kochani, mamy woźnicę z batem, mieczem. Ale zacznijmy od naszego wozu. Jak widzimy, wóz jest zbudowany z niebieskich i czarnych klocków. Mamy na nim piękną flagę wilka, do tego jeszcze czerwoną flagę. Co najfajniejsze w tym wozie, że jest to wóz, który przewozi kufer. Jak sami możecie zauważyć, z tyłu jest kufer na tym wozie, jest. A do tego ten kufer, moi kochani, możemy ukryć. Tak jest, możemy ukryć, podnosząc całą podłogę tego oto wozu i chowając go do środka.
Moi kochani, jest to niesamowita sprawa. W takim małym zestawie takie zastosowanie. Świetnie, zamykamy i proszę bardzo, jakby nigdy nic. Nie mamy kufra, nie widać go z żadnej strony, jest bardzo ładnie zabudowany, no niesamowity zestaw. W dodatku mamy beczkę, w której znajduje się oczywiście co? Złoto, moi kochani, tak jest, znajduje się złoto. Znajduje się złoto, które było żółte jeszcze w tym momencie. Eee... I tak jak wspomniałem, jest to bardzo prosta konstrukcja, żadnej części nam tutaj nie brakuje. Co do konia mamy nawet dodatkowy klocek, że gdybyśmy chcieli ściągnąć tutaj to całe urządzonko, homonto, mamy konia z gładkim grzbiecikiem, zabudowany, nawet płaski klocuszek jest, no wygląda to super. Sami widzicie, że konie troszeczkę się różnią od dzisiejszych, bo mogą ruszać tylko łebkiem. Tak jest, tylko głową mogą ruszać. Ale to nic, zabieramy się za minifigurki, moi kochani. Bęk. I tak, moi kochani, mamy dwie minifigurki zachowane w bardzo dobrym stanie, co bardzo mnie cieszy. E, zacznijmy od tego pana. Powiedzmy, torsiki w obu figurkach są takie same, dokładnie takie same. Mamy logo herb wilka na obu figurkach. Obie, oba torsy są koloru brązowego. Jedyne różnice między tymi figurkami tak naprawdę, <laughs> jeśli chodzi o torsy, są to ręce. Jeden ma w kolorze czarnym rękawy, a drugi ma w kolorze torsu, czyli brązowym. Tak to się różni. Obaj mają kaptury, jeden w kolorze czarnym, drugi w kolorze brązowym. No i spodenki mamy też w różnych kolorach, szarym i czarnym, ze zmienionymi tutaj tailami, klockami, które wkłada się w tułów. Jeśli chodzi o buźki, tak, mamy dwie różne buźki, znaczy w dwóch różnych figurkach dwie różne buźki, nie ma alternatywnych twarzy, ale tutaj mamy gościa z zarostem i brakującym okiem, a tu mamy z zarostem i niezłym wąsem, do tego jeszcze mamy jakąś grzyweczkę, jak możecie zauważyć. W obu przypadkach zresztą mamy grzyweczkę, ten jest bez wąsa, ten z wąsem, ten bez oka, ten z obojgiem oczu, ale muszę przyznać, że wyglądają i tak świetnie. Z tyłu nie mamy żadnych nadruków, ale za to mamy tak jakby kawałek tarczy. Jeden i drugi posiada kawałek tarczy. Jak wam się podobał zestaw? Bo mi się bardzo podobał. Czekajcie, muszę posprzątać trochę z biurka. Posprzątane, sorry. trzy sekundy. Ja dziękuję bardzo, że byliście. Zapraszam na kolejny odcinek już pewnie w następnym tygodniu, albo może jeszcze na weekendzie. Kto wie, kto wie, co nas czeka. Nikt tego nie wie. W każdym razie dziękuję, że byliście. Dziękuję za oglądanie. Bądźcie grzeczni i niech geek będzie z wami. Yo!